Cześć, witajcie, z tej strony blackduck i dzisiaj mam dla was odcinek z War Thunder, będziemy grali niemiecką linią. Tak więc ruszamy z materiałem. Dobra, tak więc jesteśmy na mapie Polska, znowu. Bardzo często mnie rzuca na tą mapę, jakoś tak. Nie wiem czemu. Ale przynajmniej zazwyczaj coś na niej się udaje zrobić. Tak więc lecimy. Tam przeciwnicy przyjmują B, no ale tam jest naszych dużo, to się tam pruć nie będę. Natomiast, no, oni już tu strzelają. Nie wiem, kto tam jest, ale ja na razie tamtego może zostawię w spokoju. Bo jeszcze może nie będę bardzo radzić. No, i już sobie poradzili chyba ładnie. Dobra, ja jadę do przodu. Dobra, będę jechał za nim. Jak coś, to on przyjmuje pierwsze strzały. Ja jestem też za wolny, żeby jechać przed nim. To jest drugi powód. Dobra, tu jest punkt B. I raczej ten lepiej nie przejeżdżać, aczkolwiek... Nie, lepiej ten nie przejeżdżać. Wiemy, że jest tam. Tak, więc trzeba poczekać, aż stamtąd wyjedzie. Ja nie wiem, jak go zabić tam. Ja sobie go chociaż oznaczmy na mapie. Dobra, tu jest KW1 z drugiej strony. Chyba. Jeżeli się nie pomyliłem. Gdzieś to jest KW1. Dobra, tamten też niech se kampi, trudno. My się ustawimy tutaj. Tak nie wiem bardzo, czy jechać, czy nie. Mogę się w sumie ustawić z tej strony. To jest git miejsce. Albo ktoś chciał przyjeżdżać. Ja mogę sobie poobserwować, czy ktoś tamtędy nie chce przyjechać, czy coś. Jakieś oznaczenie jest. O, widzę gościa, widzę gościa, widzę gościa.
Coś koło 400 tam jest. Jakby. Aj, 250, czyli nie trafiłem. Dobra, tak więc lecimy dalej. Miejmy nadzieję, że będę na niego tam jechał, bo nie ma sensu. Tędy też nie przejadę. Jestem trochę odcięty i za mną jest czołg ciężki. Czyli albo jakieś ARL, albo jakieś pewki. Nie wiem, zobaczymy, czy jest. Dobra. Podejdźmy tędy. Dobra, już nie ma. To był KW1, jednak to było. Jać, tam jest jakiś zestaw przeciwników. No dobra, tutaj trzeba OB walczyć. Czyli na tył mi nic nie wyjedzie. Dobra, wszelki wypadek się ustawię jednak przy tym budynku. Dobra, ile ich tu jest? Jeden. Dobra, on dostał po gąsienicy, czyli mi się nie wychyli. Ale o tutaj ja powinienem być go już w stanie zabić. No właśnie. Dobra. A nasz nie żyje. Okej, bardzo mi się to nie podoba. No ale miejmy nadzieję, że my przeżyjemy. Znaczy przeżyjemy, ale nam na plecy nie wyjadą. Bo ile naprzód to git. Jak wyjadą. Dobra. Tak więc obkręcamy się. I jedziemy. Tą strefę niestety trzeba zostawić na rzecz innych. No i nam wyjechali na bok.
I nas dobija, nasz sztuk tam dalej stoi i nic. No trudno, do kolejnego pojazdu. Dobra, lecimy do przodu. Wejdziemy tam, gdzie wcześniej byłem sturmpanzerem. Bo sam nie będzie dobrze strzelać. Dobra, jedziemy na gościa. Gościu chwilowo się pali, więc... Dobra, nie ma gościa. Dobra, on o mnie wie. I to jest mniej dla mnie dobra informacja. Ale dobra jest taka. Zaraz powinien mieć atak artylerii. On mi może trochę zadekuratować. Czyli możemy po prostu go zbombardować. No i mnie dobił niestety. Myślałam, że zdążę przejechać, ale niestety jak się okazało nie. No i dopiero teraz go powinien dobić. No trudno. Do kolejnego pojazdu. Chyba już będziemy brać ten przeciwlotniczy. Tak więc tak się prezentuje podsumowanie. Oczywiście za zabójstwo Sturmpanzerem dostaliśmy liczą się umiejętności. No i dostaliśmy jeszcze malowanie, w sensie kamuflaż zimowy. I bardzo się z tego powodu cieszę. Jak się okazało, to był koniec bitwy. Tak się prezentowała gra. Dajcie znać, co o tym sądzicie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.